No, zakończyliśmy dziś pieczenie tego chlebka. Proszę se zobaczyć, jaki piękny. I w smaku bardzo dobry. Na kilo dawałem y, łyżkę płaską, taką troszkę może lepiej jak płaską soli. Ale powiem wam szczerze, pięknie wygląda. Proszę se zobaczyć. No i w smaku jest bardzo dobry. Nie wiem, jak ten drugi na innym tym będzie. Tamten jest zrobiony na drożdżach, ten jest na zakwasie, tak jak mówiłem. No, a ten później będziemy, bo jeszcze ciepły jest. Jeszcze będziemy. A tu boczuś mamy. Proszę, jaki wspaniały. Jaki piękny. Mówię wam, że zapiok-, zapiekłem go w dwieście pięćdziesiąt stopni po ugotowaniu, tylko cały dzień musiał prze-, przebyć w tym wywarze, co się gotowało, ale powiem wam, że w smaku idealny. Coś wspaniałego. Chlebek troszkę tak potrzaska, bo to w sumie pierwszy raz piekę. Kiedyś tam żeśmy razem z żoną próbowali coś upiec, nawet nam wyszło raz, a drugim razem zapomniało się dodać drożdży, no i wyszedł zakalec. Ale kurki też miały co jeść. Ale tu jeszcze popatrzcie, jaki piękny. No cudownie wyszedł, można powiedzieć. Pozdrawiam wszystkich i życzę smacznego.